Dzień dobry, cześć. Witam Was ponownie na tym YouTubie. Bardzo długo mnie nie było, bo z tego co patrzę, ostatni odcinek nagrałem w styczniu, w połowie stycznia. Mamy już połowę marca, tak więc 2,5 miesiąca tego roku minęło. No, a ja tak naprawdę ani jednego materiału takiego dłuższego nie nagrałem. Mam na to wytłumaczenie. Na początek choroby zdrowotne miałem w styczniu zapalenie zatok, a później po 2 tygodniach półpasiec. Następnie wyprowadzka. Najpierw mojej dziewczyny, później moja, żeby wspólnie zamieszkać. No i na koniec jeszcze miałem operację ręki. Tak więc było dość ciężko, dość intensywnie i ten YouTube po prostu odszedł w odstawkę. Sam projekt również. No niestety, tak to czasem jest, że jakieś takie rzeczy się pojawiają w życiu i te projekty finansowe musimy odłożyć na dalszy plan. No ale teraz chciałbym Was zaprosić, już powinny się pojawiać materiały regularnie. Chciałbym nagrywać 1-2 odcinki w tygodniu. Powrzucać też co jakiś czas trochę shortów, żeby kanał się bardziej kręcił. No i tyle. Tak naprawdę to jest taki króciutki odcinek informacyjny, że zaczynamy teraz z grubej rury. Opowiem też, co w tym moim planie zostało już do teraz zrealizowane. Choć nie ukrywam, <laughs> spodziewałem się, że będę robił dużo, dużo więcej, to jednak no, nie udało się. Tak więc cóż, zapraszam Was do przyszłych materiałów. Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać, będziecie mnie oglądać. Zapraszam do komentowania i do zobaczenia. Hej!